Boże, jaka prowizorka. Kapci może zdejmę, bo będzie słychać jak tupczę. Dzień dobry. Siema, Radek z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj mamy piękny dzień. Dlaczego mam piękny dzień? Ponieważ po pierwsze, w pracy u mnie wszystko fajnie wyszło. O, widzicie? A do tego dostałem w końcu paczkę od J P F-u. I już po samym tytule, jak wiecie, będzie to unboxing JoJo w twardej oprawie. Zobaczymy, jak to wyszło. Yy, jak, nic ciekawego. Mam takie narzędzie, już się przygotowałem. I co? O kurde, i tniemy. Kurwa, żebym po twardej... Po twardej oprawie nie ten, nie ciął, co? Nie, dobrze zapakowane. Proszę bardzo, folia. No i tu nic więcej nie ma. Wrzucamy to. No, powiem wam, że fajnie to wygląda. W ogóle miał być taki kadr, że niby widać wszystkie moje mangi i ja jestem znawcą od mang. Ale nie ma takiego kadru, ale jestem znawcą od mang na przykład. O. Proszę bardzo, tutaj mamy JoJo. Mam nadzieję, że... A? Satisfaction. Dobra, zabieramy to. O kurde, jak to ładnie wygląda, panie. A gdzie moja zakładka? Co, oni wsadzają od razu do środka zakładkę? O, jest. Jest paragon. Już mówię ile. Niecałe pięćdziesiąt pięć złotych w preorderze. Za twardą, za miękką chyba było czterdzieści pięć, coś takiego. I dostałem zakładkę. Tam widziałem, że ludzie mają brudne zakładki z tyłu czy z przodu. No mi się trafiła na szczęście... Szczęście czy nieszczęście, kto z tego korzysta tak naprawdę. Yy, no, normalna, ale ładna jest. W sensie, no wygląda jak to, nie? Ciekawe czy... No, trochę mniejsza, no ale... Dobra, zakładka won. I mamy nasz deserek. Deserek. Powiem wam, że fanem JoJo jestem, o Jezu, z pięć lat może dobrych. W sensie, prawda, trochę wyrosłem z mang, trochę ich nie czytam, ale jeśli chodzi o JoJo, JoJo dalej jest w moim sercu. I no jest to jakieś spełnienie marzeń na pewno, żeby JoJo było w Polsce, no bo jeszcze kilka, kilka lat temu mogłoby się zdawać, że nie będzie w ogóle czegoś takiego, a tutaj mamy jeszcze twardą oprawę. Super to wygląda jeszcze o tutaj z boku. Jeśli będzie coś źle widać, to dodam przybitki. Tutaj mamy przód i tył. O, razem z ceną, nie wiem, czy to będzie widać. I co? Sprawdzamy, co to ma w środku. Piękna, twarda oprawa. Kolorowych stron chyba ma nie być. Aha, prolog.
Kurczę, no jednak J P F nas przyzwyczaił do tego, że ten tusz na, na białym tle jest y, bardzo dobrze widoczny, co? Patrzcie na to. Na pewno będzie widać z daleka, tak dobrze to wygląda. Boom. No. Czy to będzie jakaś recenzja? Nie wiem, bo w sumie ja to kiedyś czytałem, chyba nawet w kolorze, jeśli się nie mylę, bo ktoś to kiedyś kolorował. Ale nigdy nie miałem JoJo w wersji fizycznej. A teraz mam. No. Super to się prezentuje. Jeśli ktoś nie zdążył, a chce mieć twardą oprawę. Sorry, ale tutaj mi ucięło. Mówiłem o tym, że w pierwszy tom, jakby ktoś nie zdążył kupić, to na pewno na jakiejś grupce facebookowej będzie czy coś. No i w sumie tyle. Tutaj właśnie teraz widzicie przebitki. No fajnie to się prezentuje, trzeba to przyznać. Filmik trochę chaotyczny, ale mam nadzieję, że się spodoba. Zostawcie coś po sobie i z mojej strony to chyba tyle jak na razie. Siemano, do zobaczenia.